Nie, to wszystko odpada. Pod podłogą jest toksyczna substancja. To mieszkanie wygląda jak ruina. Minął miesiąc od rozpoczęcia remontu i ostatnio nie nagrywałam, dlatego że okazało się, że trzeba było zrywać wszystkie tynki w całym mieszkaniu i to była taka dłubanina i tyle czasu to trwało. Myślę, że spokojnie można dodać punkt numer 3, czyli zrywanie starych tynków. To jest rzecz, o której się normalnie nie myśli i jest to coś nieprzewidywalnego. Wydawało mi się, że zerwiemy tylko tapety, zedrzemy farbę ze ścian i później będziemy sobie te ściany tynkować i prostować. Otóż nie. Tynki w tym mieszkaniu były w takim stanie, że trzeba było je zerwać wszystkie, bo one wszystkie praktycznie same odpadały, no ale jak już się je zrywa, no to są fragmenty, z których te tynki odchodzą dużo ciężej, trzeba to dłubać. W międzyczasie pomagało nam mnóstwo znajomych, za co bardzo, bardzo dziękuję. Dawaj Mati! Dawaj Mati! No ale dobra, wracamy do tego update'u. Teraz możecie zobaczyć, jak aktualnie wygląda mieszkanie. Jak widzicie, jest całe oskubane. Tak naprawdę nie mamy jeszcze oskubanego salonu, bo nie starczyło nam czasu, a już za 2 dni, mam nadzieję, że to się nie opóźni, wchodzi tutaj ekipa, która będzie robiła już resztę. Tak naprawdę rozwalanie jest po naszej stronie, a budowanie już po stronie ekipy remontowej. Także dzisiaj staramy się jeszcze dokończyć to wszystko i przygotować to mieszkanie właśnie na wejście tej ekipy. Nie wiem jeszcze, jak robimy z salonem, czy po prostu na dniach przyjedziemy tutaj i jeszcze będziemy to skubać, czy zostawimy to już ekipie remontowej. Wszystko będzie zależało od tego, jak oni nam to wycenią. Bo jeżeli to będzie w miarę spoko cena, no to już niech to zrobią, żeby było szybciej. No ale tak, to całe mieszkanie oskubaliśmy sami, żeby po prostu było taniej. Jakby wiecie, do rozwalania nie potrzeba żadnych umiejętności. No i jeszcze dzisiaj będziemy budować ściany sami. Tu akurat myślę, że już jakieś umiejętności by się przydały, ale to zostawiam mojemu tacie, my będziemy tylko pomagać. A teraz słuchajcie, jedziemy na złom, dlatego że wszystkie futryny w tym mieszkaniu były, w sumie nie wiem, z czego one były, jakieś metalowe, nie wiem. A, i żeliwna wanna. Więc takich rzeczy, kochani, nie wynosimy do kontenera, dlatego że za kontener się płaci, za wywóz takich odpadów się płaci, a można na nich zarobić, ale jeszcze nie wiem ile, raczej nie dużo. Właśnie pakujemy wszystko do auta i wywozimy na złom. Zobaczymy, zaraz wam dam znać, ile za to dostanę kaski. Ta nasza piękna winda. I nie spodziewałam się, że skup złomu jest tak blisko centrum miasta. Z centrum jechaliśmy 8 minut i jesteśmy na Woli. I naprawdę tych punktów było kilka.
To zjadamy. Czekaj, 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 czekaj.
Takie rzeczy w mieście.
Musimy zjechać.
Kurde, myślałam, że będziemy gdzieś pod Warszawę jechać.
No wyobraź sobie tam kupić mieszkanie.
O, masakra, no, mieszkać tutaj. Ej, patrzcie, jaki ładny garnek. Czemu to ktoś wyrzuca? Można to stąd wziąć? Chyba nie.
<laughs> Chłopaki pracują, ja nagrywam. Pan pozwolił mi go zabrać. Kurde, piękny. To jest żeliwo?
Na dole powinno być.
Uuu. Nie wiem, co to znaczy, ale wygląda fajnie. Doprowadzę go do stanu idealnego. No i za tyle złomu dostałam tyle kaski. A prawda jest taka, że żeby wyrzucić to do kontenera na złom, to musiałabym zamówić kontener minimum 2 metry sześcienne, który kosztuje 450 zł. A wiem, bo już w międzyczasie zamawialiśmy jeden taki mniejszy kontener na wywóz gruzu, bo ten 5-metrowy był za mały. Trzeba było zamówić drugi. I teraz trzeba będzie zamówić trzeci. Na razie wywóz gruzu jest najdroższy, ale nie mam co narzekać, bo wszystko robiliśmy sami, więc to są póki co jedyne koszta. No ale teraz jak wejdzie ekipa, to się zaczną wydatki.
Tu będzie też budynek do mieszkania.
Jeszcze nie wiem jakie, ale mam nadzieję, że nie będzie tak źle, bo mam fajną ekipę z Radomia. Z polecenia. W dobrej cenie robią i dobrze robią. A po powrocie sąsiad przyniósł nam wszystkim ciepłą herbatkę i sernik. Jezu, to jest tak miłe. W ogóle słuchajcie, ja mam tak świetnych sąsiadów. I nie tylko na swoim piętrze, ale w ogóle w całym bloku. Po prostu wszyscy są tak mili. Proponują kawę albo przynoszą kawę. Nie no, w ogóle naprawdę lepiej trafić nie mogłam. Bardzo dobra. Bardzo dobra. Czas na zakupy. Jedne ściany rozwaliliśmy.
No, problem.
<laughs> To teraz drugie trzeba postawić. No i pięknie.
Teraz to ważę.
<laughs> No i zaczęło się budowanie pierwszych ścian i słuchajcie, mój tata powiedział, żebym kupiła WC, dlatego że trzeba było postawić nowe ściany między łazienką a pralnią. No ale żeby je postawić, trzeba było zdjąć WC, no a budowa bez WC, no to tak nie za bardzo, więc trzeba też było już postawić nowe WC. Ja byłam w 100% przekonana, że zrobi to ekipa remontowa, zresztą mój tata na początku też i słuchajcie, zanim się obejrzałam, dostałam od taty nagranie pokazujące, jak wszystko działa. Wow. W sensie, mój tata to zrobił. Zaraz będziemy stawiać tutaj nową ścianę i patrzcie na to. Adrian wykuł tutaj dziurę i odkryła się taka linia, która jest równa i to właśnie po niej powinna iść ściana. I nie wiem dlaczego ktoś zamiast iść po linii postawił tą ścianę tak jak jest tutaj podłoga, nie? Czyli tu była ściana. Tam widać na końcu taki duży uskok. A tutaj po prostu 2 cm od tego się zaczyna. No i właśnie przez to, że była taka krzywa, to ją trzeba było zburzyć. I teraz będziemy stawiać nową.
Czas na mój ulubiony fragment. Słuchajcie, mój tata nauczył mnie budować ściany. Pokazał mi krok po kroku, co i jak robić i tutaj jeszcze byłam pod jego okiem, pod jego kontrolą. Widzicie, że robiłam to sama, ale jednak on to wszystko sprawdzał. Ogólnie tak naprawdę największą filozofią jest sprawdzanie wszystkiego dokładnie poziomicą. Jak jest krzywo, to dobijamy, jak jest prosto, zostawiamy. A gdybyście się zastanawiali kiedyś, skąd w ogóle u mnie taka smykałka do DIY i do robienia różnych rzeczy, no to już chyba wiecie, po kim to mam. Kolejna noc na budowie, teraz czas oskubać salon i kolejna tapeta się tutaj odsłania. Zobaczcie, widzicie to? To są jesienne liście, to jest jesienne drzewo, a tutaj patrzcie, krowa. Mam krowę na ścianie. Czy to jest byk? Ciekawe, jak wyglądała cała ta ściana w tej tapecie.
No myślę, że na górze musisz mocno dobić. Stuk tak młotkiem. Delikatnie. Wyżej.
Po kolejnym dniu ścian coraz więcej i światło znowu zgasło. Ścian coraz więcej. Tutaj się buduje ładna ściana do łazienki. A tu, słuchajcie, powstała pierwsza, prawie cała ściana, bo został mały fragment nad drzwiami, ale pierwsze drzwi nam się ujawniły, pojawiły <laughs> do pralni. Jej, ale mega, w ogóle tak fajnie się układa te klocki normalnie. Czuję się, jakbym, wiecie, w plastelinie trochę dłubała. Teraz włączyłam.
Dzień dobry.
A przyjdę się tak wcześniej. Hejka! Ostatnio coraz mniej nagrywam, więc dzisiaj zrobię wam trochę update'u. Po prostu jest bardzo dużo takich rzeczy powtarzalnych, które robimy w kółko i w kółko i w kółko, więc czasem nawet już tego aparatu nie zabieram na budowę, ale dzisiaj biorę, żeby właśnie zrobić mały update. Słuchajcie, jestem z siebie dumna, bo nauczyłam się budować ściany. Nie wiem, czy robię to poprawnie, pewnie nie, ale w miarę równo stoją i ważne, że stoją. Co zresztą widzieliście pewnie chwilę wcześniej, bo najpierw je budowałam, teraz to <laughs> nagrywam. A dzisiaj jadę budować kolejną część, bo trochę zmienił się projekt mieszkania. O tym też za chwilę Wam opowiem. Właśnie jedziemy na budowę. W bagażniku mamy mnóstwo kostek do zbudowania kolejnej ściany, ale ten chłop mi dzisiaj nie pomaga. Chłop jedzie do swojej pracy, to znaczy mamy sobotę. To chyba będzie pierwszy raz, kiedy jedziesz sam na wieś beze mnie. A rozdzielamy się dlatego, że ja dzisiaj muszę być na budowie i trzeba postawić ścianę. Tata będzie rozciągał elektrykę. Trzeba to wszystko już wykończyć, bo weszła ekipa, która teraz będzie to wszystko wykańczać. Dzisiaj ich akurat nie ma, ale dlatego my musimy pokończyć swoje tematy, a Adrian jedzie na wieś pomagać babci rąbać drewno na zimę. Chciałabym jechać z nim. Także oboje lecimy do pracy, tylko każde w inną stronę.
No smutno mi, nie zobaczę cię kilka dni. <laughs> A bo akurat jak Adrian wyjeżdża i ja wracam, to później mam wyjazd służbowy 3-dniowy, więc się nie będziemy widzieć. Jak on wróci, to mnie już nie będzie. Glutami wydarłeś. A stawiamy dzisiaj ścianę, słuchajcie, w kuchni. Zaklejamy wejście do kuchni i w ogóle wszystko tutaj będzie przearanżowane zupełnie inaczej, bo przyszedł pan, który miał tą kuchnię zaprojektować, wszedł i powiedział, nie widzę tak tego. <laughs> Ale dał nam dużo świetnych pomysłów, jak on to widzi i okazało się, że jeżeli zabudujemy tutaj wejście i zrezygnujemy z tej wyspy, to możemy pociągnąć kuchnię po Elce. Nie jest to nic odkrywczego, ale odkrywcze jest to, że nagle stół z salonu przechodzi tutaj i zmienia się wszystko. Ja na początku bardzo chciałam mieć wyspę kuchenną, bardzo, bardzo i dlatego Zosia też mi to tak projektowała, ale nie sądziłam, że można gdzie indziej przesunąć stół z salonu, a to robi gigantyczną różnicę i przez ten stół byłam w stanie zrezygnować z wyspy kuchennej, bo skoro stół wychodzi z salonu, to mała kanapa ze środka salonu przechodzi do tyłu i wtedy mieści się wielki narożnik. Czyli usuwając wyspę i murując jedną ściankę, mam dużo większą kuchnię i wielki przestronny salon. Z małej kuchni i z naćkanego małego salonu. No po prostu game changer, także zmieniamy wszystko i też dzięki tutaj dla Zosi, bo w 3 dni zrobiła mi nowy projekt elektryki, nowe światła, nowe ustawienia, nowe kontakty, bo się po prostu wszystko pozmieniało. Także na szczęście się nie obraziła na mnie, tylko super działała i my teraz działamy dalej.
No i przyszedł mój czas na budowanie kolejnej ściany i słuchajcie, tym razem budowałam ją naprawdę i tym razem naprawdę mogę się Wam pochwalić, bo już nie robiłam tego pod kontrolą mojego taty. Mój tata mógł w 100% zająć się elektryką, nie musiał na mnie zwracać uwagi. Słuchajcie, nauczył mnie wcześniej wszystkiego od podstawy. Pokazał, jak wymierzyć kawałki ścian oraz jak je wyciąć, aby dopasować równe końcówki. Pokazał mi też, jak rozrobić klej do idealnej konsystencji. No a całe układanie, dobijanie i kontrolowanie równości poziomicą miałam już obcykane z wcześniejszej budowy. Także słuchajcie, od teraz mogę stawiać ściany zupełnie sama.
Pół ściany stoi, to można zrobić przerwę na jedzenie. W ogóle kolejne znalezisko, tym razem to mój tata znalazł też pod listwą przy podłodze. 10 zł z 1984 roku, czyli z tego samego roku, z którego ja znalazłam grosik. Ktoś kładł podłogę i gubił pieniądze. Uwaga, uwaga. Tam, tarara. Postawiłam całą ścianę dzisiaj, wszystkie kostki sama wycinałam, mieszałam klej, wszystko układałam, prostowałam. Udało mi się, poza tym małym fragmentem, bo wybiła 22, to znaczy za chwilę będzie 22, już nie możemy ciąć. Jeszcze chcemy podjechać, tata chce podjechać do Leroy, żeby zdążyć przed godziną 22. Także koniec na dziś. Ostatnie klocki układałam w mega sprincie i jestem cała zgrzana, zmęczona, ale dumna z siebie, postawiłam całą ścianę. Fajnie.
Teraz spać, wykąpać się przede wszystkim po tym całym brudzie, dobra. Ej, słuchajcie, właśnie wrzuciłam na Instagrama fragment budowania ściany i dostałam tak ogromną ilość wiadomości od Was, tak miłych, tak kochanych, że po prostu to zrobiło mi dzień. <laughs> No, nie psuj mojej chwili wzruszenia. Uj. Nie no, naprawdę kocham Was. To jest mega, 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 mega milutkie, kochane. Love you! Lecę teraz jeszcze na budowę, zobaczyć jak tam update mieszkania i oskubać ostatnią ścianę. Taki mały kawałek, ale wiecie, ta dłubanina tych tynków to się tak zeszło, że naprawdę ekipa weszła 3 dni temu, a my po prostu co chwilę przychodzimy, coś doskubujemy, jeszcze jakieś resztki. No i też przy okazji zobaczę, jak wygląda mieszkanie, zobaczymy update, dlatego że tak jak mówię, ekipa 3 dni pracowała, zobaczymy ile zrobili i czy coś już się zmieniło. I mój tata jeszcze kończy elektrykę. W niektórych pomieszczeniach już jest, ale jeszcze nie we wszystkich. No i są tu małe zmiany. Salon jest już obklejony karton gipsem, jeszcze będzie szpachlowany, sufit też pomału jest równany, ale no równy nie jest, no ale to tam już słyszałam, że to jest pierwsza warstwa. Zresztą tutaj to w ogóle wiecie, tak to mniej więcej teraz wygląda. Tu jeszcze korytarz obklejony, no i dalej już nie, ale coś się zaczyna dziać w łazience. Niestety nie ma tutaj światła, ale jest już poprowadzona rura do baterii prysznicowej. Tu będzie umywalka, także pomału, pomału do przodu. A no i najważniejsze, pierwsze światło z nowej elektryki.
Aż się paski w pompie grzeją.
Skąd ty to wziąłeś?
Kapitan Bomba.
<laughs>
Wywóz szamba.
Aha, okej, pa.
No i jak skończyliśmy ostatnie skrobanie tynków, to pomagaliśmy jeszcze mojemu tacie przy rozkładaniu elektryki. Ja nawiercałam ścianę, aby móc w nią wkładać kable. No i wyglądało to tak przyjemnie, że później kilka kabli przyczepiłam sama, bo w sumie to wystarczyło na nie nanieść takie malutkie plasticzki i wbić je w ścianę. A w tym czasie Adrian miał trochę cięższą robotę i wywiercał dziury pod kontakty.
Nie mogą być po skosie.
Coraz więcej kabli. Czy zawsze da radę.
No i wszystkie kable należało potem zakryć. A jesteśmy tak cicho na budowie, dlatego że zazwyczaj pracowaliśmy po nocach.
Idziemy zobaczyć update mieszkania, a ja dzisiaj, słuchajcie, cała na różowo, bo za chwilę jedziemy na urodziny dzieci mojej siostry. Przyjechaliśmy tylko wyciągnąć jedną rzecz z piwnicy. No i przy okazji zobaczymy update. Jak to wszystko wygląda. Jeszcze muszę się w aucie pomalować. Look na dziecięcą imprezę.
Okej, kuchnia już pozaklejana, wyrównana widzę. To w sumie można już gościa ściągać od projektowania kuchni. Wcześniej się nie dało, no bo wiadomo, jak te ściany nie były wyrównane, no to zmierzyłby kuchnię, a później <laughs> centymetry by się zmieniły. Ej, a w sypialni oby nie była w sypialni. Jest zrobiona? Ja, kurde! Znaczy, no dobrze, bo szybko działają. Ale wczoraj byliśmy na imprezie u znajomych i widzieliśmy ich nowe, wyremontowane mieszkanie i słuchajcie, oni mają rzutnik w sypialni i ja nawet o tym nie pomyślałam, żebyśmy my też mogli mieć rzutnik w sypialni, dlatego że ta sypialnia jest malutka. Ale oni też mają dosyć małą i świetnie to wyglądało. I było tak cozy, tak przytulnie, tylko żeby mieć rzutnik, to dobrze by było zrobić gniazdka w suficie na początku i na końcu, znaczy w suficie, Boże, na ścianie, ale pod sufitem, po dwóch stronach sypialni, żeby po jednej stronie podłączyć rzutnik, po drugiej stronie, żeby podłączyć roletę, nie wiem jak to się nazywa, ekran. No ale dobra, jedziemy na imprezę rodzinną, to zapytam się mojego taty, czy jeszcze dałoby tutaj się przekuć i zrobić dwa kontakty. No w sumie fajnie by było, nie? Zobaczymy. Oby, dobra, lecimy do piwnicy po prezent, który tam tkwi od roku i lecimy na imprezkę. Chyba uda nam się zrobić te kontakty przy suficie. Jesteśmy właśnie w domu rodzinnym po imprezie urodzinowej. I słuchajcie, jednak niespodziewanie, nieplanowanie jedziemy na budowę. Jedziemy pomagać tacie jeszcze z resztką elektryki. I teraz uwaga, muszę znaleźć sobie outfit w mojej starej szafie. Uwaga, hit, znalazłam moje pierwsze w życiu obcasy, które kupiłam sobie na bal gimnazjalny. A to słuchajcie, jedyne buty w moim domu rodzinnym. Płaskie, jakie znalazłam na remont. Ale patrzcie na look Adriana. Klapeczki chyba mojego brata i spodnie i t-shirt od mojego taty. No.
Kiedyś zapomniałem ciuchów na przebranie. Zeszedłem do Leroy, patrzę, o, są ciuchy na przebranie. Dobra, to kupuję.
<laughs> Wow. Ale tego dużo. Słuchajcie, oficjalnie mogę powiedzieć, że rozłożyłam sobie elektrykę <laughs> pod gniazdko, żeby tutaj był zamocowany ekran do rzutnika. No i to słuchajcie, byłoby na tyle. W międzyczasie mój tata dokończył elektrykę i teraz już nikt z nas tam pracować nie będzie poza ekipą wykończeniową. No i co, wyczekujcie vloga numer 3, który już zaczął się tworzyć, a w nim będzie już chyba najprzyjemniejsza część, czyli szukanie umywalek, baterii, płytek i doglądanie ekipy i tego wszystkiego, jak to wszystko się pięknie tworzy. Mam nadzieję, że będzie pięknie. Ale mam w głowie swoją wizję, mam dużo w ogóle inspiracji na Pinterestie, które pokażę Wam w następnym odcinku. Także żegnam się z Wami. Pa!